Witam ponownie, moje nazwisko Bartłomiej Owczarek. Zapraszam na kolejny filmik z cyklu Adwokat na co dzień. W pierwszym filmiku wskazywałem krótkimi słowami, jak napisać pozew. Natomiast jeżeli przetrwaliście te 8 minut i 30 kilka sekund, nie możecie się łudzić, że już potraficie bez problemu sformułować pismo, które skutecznie zostanie przyjęte przez sąd i na podstawie którego wygracie sprawę. Niestety zasada nie jest taka, że do któregokolwiek sądu skierujemy sprawę, ten sąd będzie musiał ją rozpoznać. Czasem bywa tak, że sądem, który jest właściwy do rozpoznania sprawy, jest sąd dla nas najmniej wygodny, znajdujący się na drugiej stronie Polski. Opowiem Wam dzisiaj o kilku regułach związanych z ustaleniem, który sąd jest właściwy do rozpoznawania sprawy. Pierwsza, podstawowa i naczelna reguła w postępowaniach cywilnych, w procesach, to jest taka, że właściwym dla rozpoznania sprawy jest sąd miejsca zamieszkania lub miejsca siedziby pozwanego. Kto to jest pozwany? Jeżeli my formułujemy pozew i kierujemy go do sądu, to jesteśmy powodem, a pozwanym jest nasz przeciwnik, przeciwko któremu kierujemy dane żądanie. Jeśli na przykład ja mieszkam w Gdyni, a mój przeciwnik procesowy mieszka w Zabrzu, to pozew według tych ogólnych zasad muszę skierować do Zabrza. Oczywistym jest, że nie zawsze będzie mi się chciało jeździć do Zabrza, żeby walczyć na przykład o jakieś niewielkie pieniądze. Jak to bywa w polskim prawie, każda zasada ma wiele wyłomów. Jeśli chodzi o wyłomy dotyczące tej właściwości sądowej, dzisiaj też omówię tylko kilka podstawowych, które znajdują się w części ogólnej postępowania rozpoznawczego. Ok, więc porozmawiajmy o wyjątkach. Pierwszy, świadczenia alimentacyjne. Jeżeli chcecie dochodzić należności z tytułu alimentów, czy to podwyższenie, czy obniżenie, zawsze właściwym będzie osoba uprawniona, czyli ta, na którą alimenty trzeba płacić. Przykładowo, jestem opiekunem dwójki dzieci, które mieszkają ze mną. Matka tych dzieci mieszka w Wałbrzychu. Jeżeli będę chciał w imieniu tych dzieci wytoczyć jej sprawę o alimenty, o podwyższenie alimentów na przykład, nie muszę kierować tej sprawy do Wałbrzycha. Właściwym będzie sąd miejsca zamieszkania dzieci. Czyli jak w tym przypadku sąd rejonowy w Gdyni. Kolejnym wyłomem w tej zasadzie jest sprawa związana z czynem zabronionym. Takim czynem jest przestępstwo albo wypadek samochodowy. Jeżeli zachodzi taka sytuacja, że ponosimy szkodę, że jesteśmy poszkodowanymi, wówczas możemy wytoczyć sprawę Według właściwości miejsca, gdzie doszło do wypadku. Czyli na przykład mieszkam w Gdańsku, ubezpieczalnia ma siedzibę w Warszawie, a do wypadku doszło w Gdyni. Mogę w tym momencie wytoczyć sprawę według właściwości miejscowej sądu, gdzie doszło do wypadku. Kolejny przykład. Jeżeli jesteśmy właścicielami nieruchomości, lokalu mieszkalnego i wynajmujemy ten lokal na przykład studentom i dochodzi do sytuacji takiej, że ci studenci nie chcą nam płacić czynszu za używanie tego lokalu i nagle po cichu się wyprowadzają. Problem jest taki, że ja mieszkam w Gdańsku, a ci studenci mieszkają w Łodzi. Muszę ich pozywać w Łodzi? Nie, ponieważ w takim przypadku w roszczeniach z najmu i z dzierżawy decyduje miejsce położenia nieruchomości. Jeżeli nieruchomość była w Gdańsku, możemy pozwać tych studentów z Łodzi w Gdańsku. Kolejny wyjątek. Sprawy przeciwko dużym przedsiębiorstwom, takim jak banki czy ubezpieczalnie. Przedsiębiorstwa te mają poza swoją siedzibą główną również w całej Polsce szereg oddziałów, z którymi mogą być związane roszczenia pieniężne. Załóżmy taką sytuację, że mam konto w banku, który ma siedzibę w Warszawie, ale ma również oddziały w Gdańsku, w Gdyni, w Sopocie. I w oddziale w Sopocie zawierałem umowę kredytową. I teraz, z uwagi na to, że zmieniły się okoliczności albo że już nie podoba mi się kredyt we frankach, zamierzam pozwać ten bank o odszkodowanie, o unieważnienie tej umowy, o cokolwiek. Gdzie wytaczam sprawę? Mogę w Warszawie, według zasad ogólnych. Mogę również w Sopocie, albo w Gdańsku, albo w Gdyni, w zależności od tego, w którym oddziale zawarłem umowę kredytową. Idziemy dalej. Jeśli mamy do czynienia z roszczeniami związanymi z umową, z wykonaniem umowy, z jej zmianą, z odszkodowaniem związanym z niewykonaniem umowy, wówczas właściwym sądem do rozpoznania sprawy może być również sąd wykonania umowy. Przykład. Jestem przedsiębiorcą, który wykonuje i sprzedaje meble. Otrzymałem przez internet zamówienie od człowieka, który mieszka w Sanoku. Wykonałem to zlecenie, wysłałem jemu komplet mebli i oczekiwałem zapłaty. Okazało się, że ten człowiek nie chce mi płacić, ponieważ uznaje, że meble nie spełniają jego wymogów albo ma jakieś inne żądania, które w mojej ocenie są niezasadne. Co robię? Oczywiście według zasady ogólnej mogę go pozwać w sądzie rejonowym w Sanoku, ale z uwagi na to, że miejscem wykonania tej umowy jest miejsce mojej siedziby, mogę go również pozwać tam, gdzie mam siedzibę, tam, gdzie jest mi wygodniej.
Nie zawsze jednak zasady są tak elastyczne, że możemy wybrać sąd. Czasem za nas ten sąd wybiera ustawodawca, czyli autor książki pod tytułem Kodeks Postępowania Cywilnego. Jedną z tych zasad są sprawy związane z małżeństwem, sprawy rozwodowe, sprawy o separację. Te sprawy wytaczamy zawsze przed sądem miejsca zamieszkania małżonków. Sprawy związane z własnością nieruchomości lub posiadaniem tej nieruchomości wytaczamy zawsze według miejsca położenia tej nieruchomości. Czyli jeżeli jestem właścicielem mieszkania, które ktoś bezprawnie zajął i nie zamierza mi go wydać, wówczas muszę wytoczyć powództwo według miejsca położenia nieruchomości, nieważne gdzie ja zamieszkuję w tym czasie lub gdzie zamieszkują moi przeciwnicy procesowi. I na koniec sprawy związane z dziedziczeniem. Jeżeli mamy postępowanie związane z zachowkiem, zapisem, z poleceniem testamentowym, wówczas muszą być one prowadzone w sądzie właściwym według ostatniego miejsca zamieszkania spadkodawcy. Natomiast jeśli to miejsce w Polsce nie jest możliwe do ustalenia, wówczas w sądzie, który jest właściwy z uwagi na położenie majątku spadkowego. Przykładowo mamy możliwość ubiegania się o zachowek po zmarłej babci. Babcia mieszkała w Warszawie, my mieszkamy w Gdyni, natomiast osoby, które są spadkobiercami, czyli nasi przeciwnicy procesowi, mieszkają w Wałbrzychu. Nie kierujemy tego pozwu ani do Gdyni, ani do Wałbrzycha, tylko musimy to uczynić przed sądem, właściwym sądem w Warszawie. W Warszawie jest kilka sądów, więc czasem też jest problem, żeby ustalić właściwy, natomiast to będzie miasto, gdzie będziemy się procesować. Ale jeśli ta babcia nie mieszkała w Polsce przed śmiercią, a na przykład w San Francisco, a zostawiła po sobie majątek w postaci jednej nieruchomości w Nowym Sączu, to w takim wypadku będziemy zmuszeni procesować się w Nowym Sączu. Takie są meandry związane z ustalaniem właściwego sądu. Nie zawsze jest to proste, nie zawsze jest to czytelne, ale zawsze dobry adwokat potrafi Wam powiedzieć, w jakim sądzie należy wszcząć postępowanie. Jeżeli podobają Wam się te filmiki, jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie sugestie co do tematów, o których warto nakręcić kolejne filmy, zapraszam do kontaktu albo poprzez komentarze tutaj na kanale YouTube, albo poprzez pocztę elektroniczną dostępną poniżej. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.